Was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy.
Cześć, witajcie, z tej strony Oxses TV, a dzisiaj Wam pokażę trzech zawodników, którzy w niedługim czasie będą nominowani do piłki, do złotej piłki. Więc zapraszam Was do oglądania. Lottin Mbappé, bardzo dobry zawodnik. Postawiłem go na prawym skrzydle, ponieważ ma bardzo niezły potencjał. Już on może grać na których chce pozycjach, ale jest bardzo dobrym zawodnikiem. Dałem mu 92 overalla, bo w przyszłości to będzie najlepszy zawodnik na świecie, tak mi się wydaje. 94 tempa, 89 strzałów, 80 podań, 90 driblingu, 39 obrony, 85 fizyczności. No po prostu mega te statystyki mu dałem, więc dlatego to będzie taki zawodnik, że masakra. Przejdźmy do dalszego. Drugą z tych kart jest Marco Asensio, który będzie grał w Paris Saint-Germain i będzie miał 88 overalla i moim zdaniem ma niezłą formę w tym roku i ma szansę do jakiejś złotej piłki. Dałem mu 84 tempa, 90 strzałów, 86 podań, 89 driblingu, 67 obrony, 89 fizyczności. Chociaż żebym pomyślał trochę nad badaniami i bym dał mu może 90. Więc dobra, przechodzimy do trzeciego. Trzecim z piłkarzy jest Marcus Rashford, który ma niesamowitą formę w tym sezonie i w tamtym. To jest taki zwykły chłopak, który wszedł na boisko, strzelił 4 gole i no i jest teraz został gwiazdą i ma możliwość, no nie ma możliwości, jakby to powiedzieć tak, ale możliwe, że będzie w złotej piłce. Będzie nominowany do złotej piłki. Będzie grał w Barcelonie. 89 tego oceny ogólnej, 91 tempa, 85 strzałów, 75 podań, 90 driblingu, 45 obrony, 80 fizyczności. Tak, jeżeli ten film się Wam spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i nie mówcie, że odgapiamy Michała, odkupujecie oficjala, bo ja nagrywam, no wiecie, spodobała mi się ta jego seria, ale ja nagrywam totalnie inaczej, bo ja teraz nagrałem, no, kto do nominowany do złotej piłki, a on nagrywa, wiecie, te swoje serie, więc nie gadajcie w tych komentarzach, bo to jest głupie. Więc dlatego do usłyszenia, cześć i to było głupie, że powiedziałem, że nie ma filmiku. Będę teraz częściej wpuszczał. Elo.